Imię?
Olek.
Manuel.
Adam.
Olek i Adam, dobra. Kto wymieni w trzydzieści sekund więcej państw?
No to pięć. Pięć.
pięć.
Osiem.
osiem.
No to dawaj.
osiem, dobra.
Ukraina, Polska, Francja, Niemcy, Czechy, yy, Hiszpania, yy, U S A, jeszcze jak to było?
Hiszpania. U S A.
Yy,
Wini, gdzie? Wini, gdzie? Z jakiej jest reprezentacji?
Brazylia.
Brazylia, wygrał, wygrał. Brawa, brawa dla niego, brawa, brawa! Dobra, co my tu mamy? Niemcy, Niemcy, ale mo- może być jakiś piłkarz. Musiala, widzicie, widzicie, Musiala, brawa!